Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku. Oczywiście dziękuję za lajki, komentarze, subskrypcje. Od razu przechodzimy do tematu. Dzisiaj będę składał kolejny komputer. Tak się złożyło. W tym zestawie będę miał, czy klient będzie miał i5 12600KF. Do tego będzie GeForce RTX 4070 Super. Płyta główna od Gigabyte'a, tak jak karta graficzna B760 Aorus Elite AX, czyli z Wi-Fi 6E, tutaj tym ulepszonym. Będzie dysk SSD M2, PCI generacji czwartej, od Adaty Legend 800, pamięci RAM DDR5 Kingston Fury 6000 MHz, zasilacz od bequite'a 80 Plus Gold Pure Power 12M 750 W. Obudowa Ventum 200 ARGB. Tutaj bez zwłoki przechodzimy do składania. Przed rozpoczęciem montażu zaprezentuję jeszcze płytę główną. Oto płyta główna. W zestawie są dwa radiatory do dysków M2, złącza PCI Express, SATA, to co w standardzie. Jeżeli chodzi o porty, to mamy 4 porty USB 2.0, tutaj antenki, czy miejsce do przekręcenia antenek do Wi-Fi, DisplayPort, HDMI, USB typu C, 10 gigabitów, USB 3.2, 5 portów, 2,5 gigabita LAN, optyczne gniazdo, mikrofon, słuchawki. A jeszcze chciałbym dodać, że chłodzenie, jakie tutaj posłuży do schłodzenia tego procesora, to będzie Fera 5 Dual Fan. Montaż zakończymy testem w Cinebenchu, w FurMarku. Zacznę od montażu chłodzenia. Proces montażu chłodzenia pominę. Mocuję procesor w gnieździe. Upewniam się, że kierunek na procesorze, ten trójkącik jest w tym samym, wskazuje ten sam kierunek jak na płycie głównej.
Procesor i część chłodzenia jest zamocowana. Teraz kolej na dysk SSD. Tutaj chciałbym pokazać bardzo sprytny mechanizm. Zobaczcie. W momencie, o, tutaj zamiast standardowej śrubki jest taki mechanizm i on blokuje dysk, żeby trzymał się w gnieździe i można go bardzo łatwo zwolnić. Ciekawe rozwiązanie. Pierwszy raz spotykam się z czymś takim. Płyta główna jest przygotowana do uruchomienia, do instalacji systemu Windows. Chwilę sprawdzę, czy się uruchomi, czy będzie obraz. Jeśli tak, zainstaluję system. Po zainstalowaniu systemu i sprawdzeniu temperatur, czy wszystko się zgadza, wmontuję to w obudowę, po czym będzie test w Furmarku, w Cinebenchu. Sprawdźmy to. Próba włączenia. Pamięci RAM świecą się. Czekamy, czy będzie obraz. OK. Tutaj są diody na płycie głównej. Testowania pamięci DRAM przeszło do sprawdzania karty graficznej. Karta graficzna jest niepodłączona. Warto podłączyć ją w odpowiednie gniazdo, nie w płycie głównej, już z rozpędu to zrobiłem, tylko na karcie graficznej. Zresetuję. OK, jest obraz. OK, instaluję Windowsa. Po chwili Windows jest już zainstalowany. Windows jest zainstalowany. Tak, temperatury w HW Info pokazują 19 stopni, więc myślę, że chłodzenie jest prawidłowo zamocowane. Krótki test w Cinebenchu. Wynik 17 351 punktów w Cinebenchu. Temperatury w tym jednorazowym teście nie przekroczyły 60 stopni, więc uważam, że chłodzenie zamontowane jest poprawnie. Teraz kolej na montaż komponentów w płycie głównej. Po tym wszystkim wykonam jeszcze raz test 30-minutowy, test stabilności w Cinebenchu i będzie test w Furmarku karty graficznej. Także widzimy się za chwilę. Więc tak, komputer jest już włożony.
Teraz podłączę go. OK, włącza się. Jest obraz. A ja w międzyczasie pokażę, jak ten komputer prezentuje się, to znaczy jego oświetlenie, już z zainstalowanymi, zamontowanymi podzespołami. Ok, tu płyta główna już automatycznie zsynchronizowała się z aplikacją, że nie trzeba nawet dokonać kalibracji, ale pokażę jeszcze, jak to zrobić. Wybieramy kalibracja, wybieramy, który to jest złącze na płycie głównej. To będzie delete 1, kalibracja, delete 1. Teraz tak, widzimy kolor niebieski, klikamy kolor niebieski. Widzimy kolor czerwony, klikamy czerwony i zostaje nam zielony. I tak oto jest skalibrowana obudowa z oprogramowaniem, czy światła LED z oprogramowaniem. Wybieramy profil oświetlenia i działa. Ale należy jeszcze wybrać, żeby pamięci również synchronizowały się, znaczy oświetlenie pamięci było zsynchronizowane z resztą kontrolerów RGB. Aktualizację sterowników to wykonam po instalacji Windowsa 11, ponieważ do Windowsa 11 bywają inne sterowniki niż do Windowsa 10. Więc żeby nie robić dwa razy tego samego, zrobimy to tylko raz po aktualizacji. Pokażę jeszcze, jak zaktualizować BIOS, nie używając do tego dedykowanej aplikacji od producenta. Należy mieć pendrive'a. Możemy go włożyć w dedykowane gniazdo, jeżeli takie jest na tylnym panelu. Tutaj akurat jest. Tak. Wchodzimy na stronę producenta płyty głównej. Przechodzimy do zakładki Support. Scrollujemy do BIOS. Wybieramy najnowszą wersję. Pobieramy. Wypakujemy. Zawartość folderów wraz z folderem kopiujemy na pendrive. Klikamy wklej.
I tutaj albo w trakcie aktualizacji Windowsa 11, albo tuż po pokażę, jak zaktualizować. Tutaj dalej czekamy z Windowsem 11, więc widzimy się za chwilę. Witam po przerwie. Tutaj aktualizacja w trakcie Windowsa dobiegła końca. Teraz tylko musi przetworzyć Windows tą aktualizację do Windowsa 11. Klikamy uruchom ponownie teraz. Może uda mi się w międzyczasie zaktualizować BIOS. Ok, jesteśmy w BIOSie. Przyciskać trzeba delete w trakcie uruchamiania komputera. To jest Q-Flash, Update BIOS. Wybieramy wersję z pendrive'a, potwierdzamy, strzałka w prawo, jestem pewny. Następuje weryfikowanie pliku. Trzeba jeszcze potwierdzić, press start. OK. No i nie pokazałem całego procesu, ale pokażę jego końcówkę. To nic, zawsze możecie to zobaczyć w innym odcinku. Link do tego odcinka będzie tu. Jeśli chcecie zobaczyć osobny short, bardzo krótki instruktaż, jak należy wykonać aktualizację BIOS, napiszcie w komentarzu. Wówczas przygotuję dla każdego z producentów płyt głównych taki krótki film instruktażowy. Dajcie znać w komentarzu. Teraz nastąpi reset. O, zmieniło się, wygląd BIOSu się zmienił. Włączymy XMP1, Resize Bar i zapisz. Teraz czekamy na kończenie się aktualizacji systemu Windows. Aktualizacje dobiegają końca. Witamy w Windows 11. Tak więc sterowniki. O, proszę zobaczyć, jak dużo sterowników do Windowsa 11, których nie było pod Windowsem 10.
Aktualizacja sterowników zakończyła się pomyślnie. Należy ponowić kalibrację. Tak, niebieski, czerwony, zielony. Teraz przejdę do 30-minutowego testu stabilności w Cinebenchu. I do tego włączę benchmark, FurMark. A po tym wszystkim sprawdzimy, jakie były temperatury na procesorze i na karcie graficznej. Widzimy się po benchmarku FurMarku. Wynik 262 FPS, 15 757 punktów. Została minuta testu. Temperatura nie przekroczyła jak do tej pory 68 stopni na całym procesorze. Test zakończony. To jest średni wynik 16 812 punktów, ale tam w początkowym etapie robiłem też jednocześnie FurMark dla pełnego obciążenia systemu. Ponawiam test. Benchmark 1080p.
261 punktów, wynik 15 699, czy 261 FPS-ów, wynik 15 699. Tak więc testy stabilności przebiegły pomyślnie, temperatury są w normie. Już po odcinku jeszcze dokonam undervoltingu procesora. Tym razem odcinek będzie krótszy, bo muszę za chwilę złożyć komputer do końca, założyć pokrywy, przeszklony bok, szkło hartowane, dokończyć testy, ponieważ klient dzisiaj ma odebrać ten komputer. Dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się film, daj łapkę w górę, napisz komentarz. Napisz komentarz, co chciałbyś zobaczyć w kolejnym odcinku. Rozpatrzę każdą prośbę. Wszystkiego dobrego i trzymajcie się. Cześć. Do następnego.